Witam, tutaj pan Misiu 53, to jest kolejny odcinek Top 5 komentarzy tygodnia, więc tak, miejsce piąte. Zadał użytkownik Michał Piasecki. Masz super kanał, łapkujcie. Tak, pamiętajcie, jeżeli chcecie, żeby twój komentarz tu był, napisz go pod tym filmem. Miejsce czwarte. Tak, tak, tak. Uwaga, i zadał je napisał to użytkownik Ulpier1. Uwielbiam gift codę. Bym bardzo wdzięczny, gdyby zdał mi. Please odwdzięczę się czymś, co tylko chcesz. Wiesz co, ja bym chciał na przykład 5 gift kodów. Dam ci jeden gift code, a ty mi dasz 5. Co ty na to? Napisz mi w komentarzu, bo ja na taką umowę to mogę z tobą zapaść. Tak ci powiem. Miejsce trzecie. W sumie mogę powiedzieć, że to jest też małe Q&A, ale dobra. Ziu. Zadał użytkownik Bezy 0005. Pan Misiu 53. Wykrzyknik, wykrzyknik, wykrzyknik. I na taki właśnie komentarz czekałem. Miejsce drugie. Uwaga. Uwaga, kto je zadał? JB Bromek. Pan Misiu łapie kilo. Fu, fu. Pan Misiu szuka drewna. Pan Misiu znajdzie trochę węgla i z misiem da się żyć. Tak, tak, tak. JB i Bromek. Aha, aha. Dwie łapki w górę. Uhu. Miejsce pierwsze. Pierwsze. Miejsce pierwsze. Uwaga. Multiszklany. Mam dylemat. Dobra. Nie chcę mi się czytać, sami sobie przeczytajcie. Więc to by było na tyle na pierwszy odcinek. Drugi już za chwilę. Powiem, że mnóstwo komentarzy, które chciałbym pokazać. Cześć.